Cześć, jestem Ostrv, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w My Summer Car i co się tutaj wyprawia, że jestem w kuchni, mam jakieś przedmioty. Ostatnio miałem streamka sobie zrobiłem na YouTubie, bo mi się nudziło i doszło do pewnego incydentu, ale to zaraz wam powiem o tym incydencie więcej, bo muszę pozbierać jedzenie, żeby to nie było zaraz zgniłe. Jak widać, pieniędzy mi trochę brakuje, więc trzeba będzie chyba sprzedać kiliu, ale to jeszcze trochę. Ale tak, dzisiaj w planach mamy Kurwa. Ale tak, dzisiaj w planach mamy przygotowanie Satsumy do remontu, bo się na streamiku... No tak, miałem streamka i się zepsuło Satsuma. Co tam się mogło zepsuć? Tutaj zdiagnozowane zostały u mnie. Pierwsza rzecz, którą musimy naprawić, jest to, są to w zasadzie tłoki. Druga rzecz, która też jest zepsuta, to sprzęgło. <laughs> Następnym krokiem jest to pompa wody. I te trzy rzeczy musimy... Jest już ciemno. Trzeba się schować szybko do domku. Zobaczymy zaraz, która jest w ogóle godzina, tylko nie wiem gdzie w sumie zasadzie. Nie mówię tylko, że ja mam zegarek, tylko... Nie gadaj tylko, że ja mam zegarek w Satsumie, nie przy sobie. Oh no, gdzie jest mój cudowny zegarek? Cóż, wydaje mi się, że straciłem zegarek i jest w Satsumie. No cóż, no trudno, nie? Ale zaraz się położymy spać i zobaczymy, czy ma te części chłopek, tylko by zamontować nowe części, muszą być stare chyba wymontowane. Teoretycznie mógłbym wziąć Kekmeta i przyholować Satsumę tutaj. Dobra, nie wiem, najpierw się połóżmy spać i zaraz zaczynamy chyba akcję ratunkową, jest bardzo <laughs> ciemno. Kurwa. Bezpiecznik. O, jednak nie. Jednak wrócił prąd, dobra. Wystraszyłem się. Dobra, lecimy. No dobra, jedziemy. Kurwa. Się rozbłysło. Ja pierdolę. Tak szczerze, jeżeli to ma być deszcz, to to bardziej przypomina mi, jakby ten deszcz, w sensie ten deszcz wygląda tak, jakby wlazł mi kurwa kot na dach i zżygał mi się na szybę. Przysięgam, że to tak wygląda. Naprawdę, to jest tak irytujące. Nie wiem, w ogóle to naprawdę wygląda, jakby jakiś kot kurwa zżygał mi się kaszą na całą, na szybę. Póki co to widzę żygi. Na szybie widzę żygi. Tylko teraz jest kwestia taka, czy ja przeprowadzę kurwa Satsumę tą drogą właśnie tu zaraz w prawo. Tam są jakieś jeziora i w ogóle lewą trasą będzie. Kurwa, co się... Nie, nie wypierdol się. Kekmet mi się wyjebał. Jestem ciekawy, czy byłby w stanie ktoś policzyć, ile razy przeklnąłem na tym filmie. Dzieje się coś takiego, że bierzemy tutaj tak. Bierzemy tutaj tak. Wykurwił Satsu...
Uważam, iż to, co robię, jest takim kurwa głupim pomysłem, że ja zakończę w tym momencie to, co tworzę. Jutro dokończę, ale już w poprawnej formie, czyli przyjadę tu motorynką, żeby było jak najszybciej, wymontuję części, które powinny być wymontowane i będziemy operować Satsumę na drodze, na skrzynce piwa. Więc idę w sumie spać, a wy będziecie widzieli to pewnie za chwilę. Ja nawet nie wiem, co ja mówiłem w tamtej części odcinka. Co jeszcze może mi się przydać? Właśnie to jest pytanie, bo ja nie wiem, co ja potrzebuję jeszcze do tej Satsumy, żeby ona wtrybiła. Jak pompa wody, to co potrzebne? No chuj, nic nie potrzebne, idę. Kurwa. Zawsze, ale to zawsze musi mi się coś stać zdrowotnego, bo chciałem nagrać film, to rozjebałem sobie palca. Miałem podjętą, kurwa, chirurgię palca u stopy <laughs> i nie mogłem wydusić z siebie słowa, bo tak bolało. Później jak mniej bolało już, to już mi się nie chciało. Później mówię, dobra, czas w końcu nagrać film, miesiąc bez filmu, kurwa, subskrybenci, nie wiem, będą niezadowoleni, co nie? Z tego, że nie nagrywam filmów, a dają mi sobie. Co się stało? Kurwa, nie uwierzycie. Początek kwietnia. Zapalenie stawu łokciowego. No myślałem, że mi coś popierdoli, nie? Się ręką ruszyć nie mogłem. Ledwo mogłem się ubrać w koszulkę, a co dopiero film nagrywać. Taka sytuacja. Dobra jest, kurwa, pieniądze mi dają, potrzebuję. Tej, ja już wiem. No przecież jak mi się Satsuma zepsuła, to akurat streama miałem. I ja, kurwa, na pieszo całą drogę szedłem. Ty, no myślałem, że oszaleję, nie? Na pieszo. Dymałem pół mapy w tej grze, żeby tylko dojść do domu. Ja mam bekę w sumie z tego. Nagrywam, komentarzy nie dostaję. Powinienem nagrać poradnik, jak to jest być kurwa dzieciem na YouTubie. Bo ja myślałem, że najpierw muszę do mechanika, ale nie mogę jechać do mechanika, bo nie będzie miał części. A czemu nie będzie miał części? Bo muszę wymontować części z Satsumy. Przypomniało mi się teraz, że jakiś widz opisał, że nawet nie jeden, a dwóch albo trzech nawet, że ja będę musiał mówić więcej takich w filmach. Bo mi za mało i mam wycinać te przerwy, które się zacinam i chuj. Części następujące z mojej Satsumy. Oj, ja pierdolę. Ty, ale że... A co się teraz stało niby? Ja pierdolę. Ja muszę to od nowa teraz nagrywać. Nawet mi się stąd wyjeżdżać nie chce. Wstań! Wstań! Kurwa, nie ginąć. I znowu w tym samym miejscu, kurwa, pierdolona mać. Ogólnie teraz to montuję i widzę, że jedno nagranie się strasznie przerywa. Jest taki film poklatkowy tylko dlatego, że jak rozkładałem silnik, to dałem streama Aleksowi na Discordzie, że mi pomógł. No i cały filmik się zacinał, bo nagrywałem i dawałem streama. Dzięki RTX 2060. Dobra, mam wszystkie części do naprawy Satsumy. Demon! Możemy iść, zakładać części nowe, chociaż nie wiem, jak to się robi. To pomogło mi bardzo widzowie w zarobku na samochód. To jest... Kurwa, ja dosłownie siedziałem i robiłem ciągle bimber. Pierwsza część filmu nagrała się bez dźwięku.
To jak zarabiałem się wcale nie nagrało, dźwięk, plik się popsuł, a rozbiórka auta się nagrała tylko troszkę, a później się zaczął zacinać obraz. Widzowie, chciałbym was zaprosić na mój Discord. Co się w nim znajduje? Uwaga, najważniejsza atrakcja <laughs> tego kanału, znaczy tego serwera Discord, to jest Radio 24/7, które aktualnie jest wyłączone, ale niedługo wróci. Drugą atrakcją jest Alexu, który pisze dziwne, głupie rzeczy. Tak. To są informacje. Trzecia atrakcja to są informacje, na którym tak naprawdę publikuję informacje na temat stanu obecnego kanału, filmów, bądź co się dzieje, a ludzie, którzy nie są na Discordzie, tego po prostu nie mają prawa wiedzieć, ponieważ nie mogą tego przeczytać. Kogo my chcemy tu pozdrowić? Niech będzie Polonez 450. Ty wygrasz dzisiaj pozdrowienia w dzisiejszym filmie. I to są jedyne pozdrowienia, jakiekolwiek wam dam. Zapraszam dalej do oglądania.
<coughs> Coś mnie gardło boli. Anyway, zacznijmy może od bloku silnika. Musimy go sobie trochę poskładać. Lecimy z panewkami. Czyli to w sumie najłatwiejsze. Ciach. Panewki mamy. Teraz lecimy z tłokami, widzowie. Aha, bo trochę nam się pić chce. Jeść. O, to trochę tak. Może utrudnić sytuację. No dobra, uda się chyba. <laughs> A, dobra, mam. Aha, bo trochę nam się pić chce. Jeść. O, to trochę tak. Może utrudnić sytuację. No dobra, uda się chyba. <laughs> A, dobra, mamy piwo. Otwieraj mi to. Ty no beknął jak mój ojciec. Dobra. <laughs> Dobra, kręcimy dalej takie śrubeczki. Uszczelka, głowica. O właśnie. Ja bym zaprosił was na taki pewien serwer Discord Ziuty Ostrego. Kto nie wbije, ten pała. Link będzie w opisie. Czy ja założyłem uszczelkę od głowicy? Pod głowicy? <laughs> I ta rdza to się przebija pod słońcem, nie? Tutaj mamy ciach, ciach. Składamy teraz skrzynię biegu. Skrzynię biegów. No właśnie, skrzynię biegów. Aha, i jeszcze płyn chłodniczy trzeba. O kurwa. Może być problem. Bo nie wiem, czy starczy kasy. Chuj się naszczę do chłodnicy najwyżej. Ej, dobra, złożyliśmy silnik.
Vitun mulkku.
Dobra, widzowie. Ogólnie to mamy już naprawioną naszą Satsumę i teraz musimy po prostu podbierać itemy do bagażnika najlepiej. Nie chcę ich trzymać w plecaku, <laughs> żeby się znowu nie zbagowało czy coś. Dlatego pyk. I... O, zegarek mam nawet. Znalazł się zegarek, tu gdzieś leżał. Dobra, i mamy też tutaj nasz spanner set. Trzeba to odłożyć. Szybę czy zabieramy ze sobą? Wezmę też, przyda się. Tu na pewno będzie brakować oleju, z tego co pamiętam. No tak, no przecież trzeba było pozdejmować wszystkie rzeczy. Oleju tu za dużo nie ma. I teraz tak, pytanie za 100 punktów. Czy ja będę mógł teraz kupić sobie olej? I to jest ciężkie pytanie, ponieważ godzina jest 22:49, więc na pewno sklep jest zamknięty, bo sklep jest chyba do 19 z tego co pamiętam, albo do 20, więc trochę jesteśmy spóźnieni. No i musimy czekać teraz do 10. Do 10 musimy czekać, najlepiej by było się przespać na kanapie tylnej w Satsumie, ale to za chwilę, tylko niech trochę się jeszcze ściemni, bo no, jak widać tutaj zmęczenie mam bardzo, bardzo wysokie, więc będziemy na pewno długo spali, może nawet i do 10 albo po 10 się obudzimy. Ale zobaczymy, jak to będzie. I teraz tak, płyn do chłodnicy też będę musiał kupić, chyba raczej, tak. Dobra, ale z tego co pamiętam, no to naszczałem do tej chłodnicy, więc będę musiał tą ciecz tam spuścić z tej chłodnicy, czyli prawdopodobnie będę musiał odkręcić ten wężyk. Nie wiem, ale tak to chyba, no nie wiem, tak się domyślam, że muszę po prostu ten wężyk z tutaj usunąć na dole. Dobra, dobra. Także przechodzimy do odkręcenia tego wężyka, potrzebujemy nasz zestaw kluczy jednak, więc tutaj sobie go upuścimy, weźmiemy sobie klucze z niego. Jeżeli ktoś ma ochotę napisać w ogóle komentarz na tym kanale, to możecie, a przecież to było chyba śrubokrętem zrobione. Dobra, wracając, jeżeli chcecie, jeżeli chcielibyście tutaj jakiś odcinek z innej gierki niż My Summer Car, no to serdecznie zapraszam do komentowania pod tym filmem, może byście zaproponowali jakąś grę inną, którą mógłbym nagrać. Jestem bardzo ciekawy, co byście chcieli zobaczyć na kanale. Nagrywałem wcześniej jeden odcinek z Monbazu, ale ja nie wiem, czy to zda egzamin na tym kanale. Zobaczymy. Na ten moment usuwamy wężyk. Boom. I czy ten płyn jakby się tu, znaczy te szczochy, czy się one zlały z tej chłodnicy, zobaczymy. Tak, ucieka, ucieka, jest na minimum, więc teraz możemy ten wężyk z powrotem załadować tam do tej chłodnicy i kupić płyn chłodniczy oczywiście. No shit Sherlock. Dobra, dobra, wszystko mamy już zrobione. Czy ja mogę odłożyć drugi śrubokręt? Chyba nie mogę, dobra. Zamykamy ten zestaw, jak się go zamyka? Halo, zamknij się, halo, halo, halo. Mamy, dobra. Chowamy go z powrotem tu do bagażnika. Czy Satsuma, teraz pytanie, czy Satsuma, bo ostatnio jak rozkręcałem ten silnik, pamiętam, że jak odkręcałem silnik, to było zwarcie przy akumulatorze. Czy to ma zasilanie?
Nie ma zasilania, dobra. Czyli to jest tak. Pierwsza rzecz, którą musimy kupić, to jest akumulator, później płyn do chłodnicy, chyba jeszcze olej, ale tu resztę płynów, nie wiem czy, dobra, tu jest płyn. Tego chyba w ogóle się nie ruszało, z tego co pamiętam, więc to wszystko co tu jest, to zostawimy. No, skupmy się bardziej na płynie do chłodnicy, no i akumulatorze i oleju. Tyle potrzebujemy póki co. Dobra, na pewno jest dzień, tylko zobaczymy, która jest godzina. Musimy tylko wyjąć zegarek z bagażnika, który się znajduje tutaj. Jest godzina szósta? Dobrze, nie, 8:03. Dobra, czyli w tym momencie możemy już sobie pod sklep podjechać. Tam na pewno Tejmo będzie później na nas czekał. Jest nieciekawie! O kurwa, wystraszyłem się, dobra. Musimy szybko pada podpiąć, szybko pada podpiąć. Bo ja na padzie gram w My Summer Car. I wszystkie kontrolce mam pod pada, a jestem na ulicy. Ruchliwej ulicy. I za chwilę może jechać samochód jakiś. A ja mogę nie zdążyć go ominąć. Dobra. Pad podpięty. My zjechaliśmy na pobocze na szczęście. Jezu, ale się wystraszyłem w ogóle, że będę musiał od nowa to wszystko nagrywać i wszystko robić. Dobra. Uff, to było stresujące. To... Ile? Ej, tak szczerze nie wiem, co mam teraz zrobić, bo ja nie mam pieniędzy. Dobra, trzeba wyjąć kask i jechać chyba po akumulator do domu jakiś. Mam chyba jeszcze jakiś stary akumulator, który będziemy mogli podpiąć do prądu i zobaczymy, jak to będzie. Ej, dobra, to jest naprawdę straszne, co teraz się stało. Dobra, jesteśmy już pod domem, teraz musimy szybko po akumulator lecieć. Gdzie jest akumulator? Tu! Mam bardzo fajny pomysł, osoba, która da suba pod tym filmem, zostanie umieszczona na tym plakacie. Myślę, że bardzo fajny deal, więc zostawiacie suba, zobaczymy, kto się pojawi na tym plakacie. No i wystąpi w następnym odcinku, ponieważ nie jako persona, jako osoba, która będzie brała udział w filmie czy coś, tylko będzie brała udział jako plakat, więc to jest, myślę, że dobry deal. Więc zostawiacie suba, łapki, komentarze i na pewno się jakiś film pojawi jeszcze niedługo, ale to myślę, że muszę pierw jeszcze mieć na niego plan jakiś fajny. Dobra, akumulator trochę podładowałem, teraz musimy jechać do samochodu, płyny uzupełnić i zobaczymy, czy ten samochód ruszy. I ogólnie zapraszam was na mojego Discorda, link macie w opisie, na pewno nie przegapicie tej pięknej rubryczki z moim Discordem, ponieważ są tam 4 motki, dwie na górze, dwie na dole i napis mój Discord. Więc możecie tam sobie wpadać, pisać ze mną czy coś, jakieś pomysły pod odcinek podrzucać albo zgłaszać jakieś skargi. Więc jest naprawdę tego dużo i co najważniejsze, możecie też integrować z innymi widzami, pisać. Bardzo by było fajnie, jakby ten Discord ożył, ponieważ teraz no pisze tam może jedna osoba na 2-3 miesiące, więc jakbyście ożywili tego Discorda, byłbym naprawdę szczęśliwy, jakby tam było cokolwiek pisane na tym Discordzie, na czacie, czy na memach wysyłane, czy cokolwiek.
Naprawdę gdziekolwiek, jakbyście jakąś aktywność prowadzili, byłoby naprawdę super. Myślę, że też ruszymy na Discordzie z konkursem na właśnie kopię gry My Summer Car na Steamie. Więc jeżeli chciałbyś dostać My Summer Car, ponieważ i grasz na kraku czy coś, no to z miłą chęcią bym ci tą grę kupił, jeżeli byś wygrał konkurs. Taka informacja o tym konkursie na pewno pojawiłaby się na Discordzie, na YouTubie nie jestem pewien, czy by się tam pojawiła, ale na Discordzie będzie na pewno. Więc to też jest jakaś zachęta, żeby dołączyć na Discorda, może wygrasz akurat ty tą kopię gry. I będzie ona dostarczona bezpośrednio do ciebie, wystarczy, że mnie dodasz do znajomych na Steamie i ja ci po prostu wyślę tą grę jako prezent, więc naprawdę opłaca się. Ale właśnie tak jak wspominałem wcześniej, ten konkurs prawdopodobnie ruszy gdzieś na wakacje, więc myślę, że mogę wam wakacje umilić bardzo, bardzo fajnie, kupując grę. Bo jeżeli nie masz, a chciałbyś mieć, no to halo, czemu by nie uczestniczyć w filmie? Czy mi się paliwo skończyło? Ja mam dosyć tych niespodzianek na dzisiaj. Naprawdę. Ja mam dzisiaj dosyć niespodzianek. Oh my godness. Co ja teraz zrobię? No chyba będę musiał na pieszo pójść do tej Satsumy. Ej, ale to jest bardzo niefajne. Motorynka będzie musiała tu zostać. Kask też sobie zdejmę. I musimy iść na pieszo, ale to trochę zejdzie. Co teraz? Dobra. Widzimy się, widzowie, jak tam już przyjdę do tej Satsumy. Ja PD. Dobra, widzowie, dotarłem już na górkę, ale jest <laughs> naprawdę męczące. Ja muszę iść, cały czas iść i iść i iść. Naprawdę nie mam pomysłu, co mogę zrobić, żeby ten czas nie był taki nudny. Czy mam sobie zagrać, nie wiem, w Brawl Stars podczas tej przechadzki, czy mam, nie wiem, co robić, ale idę przed siebie i tyle. Dobra, możemy kończyć oglądać TikToka, lecimy teraz do Satsumy, bo już jest naprawdę bardzo, bardzo prosta droga. Ten zegarek da nadal na kurwia. Pum i pali? Kurwa, akumulator zdech. Dobra, akurat jak podłączam akumulator, to on się nie ładuje, jest cały czas na tym samym poziomie, czyli prawdopodobnie on zdechł już, więc ogarnę akumulator już w następnym odcinku, w tym odcinku już mi się nie chce tak naprawdę, więc teraz tam z buta dymać, znaczy już teraz pewnie kekpetem pojadę, no ale dobra. Ja w tym momencie kończę, dziękuję wam za oglądanie i odpalamy Satsumę w następnym odcinku, więc trzymajcie się ciepło, yo!